Witam Państwa bardzo serdecznie. Mamy dzisiaj drugiego lutego, poniedziałek, godzina pierwsza po południu. Znajdujemy się w miejscowości Przebrno, niedaleko wyspy. I dzisiaj spróbuję wejść sobie na Zalew Wiślany, na taflę lodową na Zalewie Wiślanym. Cały Zalew Wiślany zamarzł. Tutaj, proszę Państwa, widzimy bardzo dużo śladów. Sporo osób wchodziło już na ten lód. Ten lód jest bezpieczny, ma już ponad dwadzieścia centymetrów grubości, tak więc nie ma żadnego niebezpieczeństwa związanego z tym, że pęknie albo coś się wy- może wydarzyć. Natomiast trzeba mimo wszystko zachować uwagę i zdrowy rozsądek, w jakieś tam newralgiczne miejsca czy jakieś przeręble nie podchodzić. Tak jak Państwo widzą, bardzo dużo śladów. Widziałem sporo osób. Przejdziemy się kawałeczek w kierunku wyspy. Do wyspy mamy w linii prostej tysiąc siedemset metrów, coś takiego. Natomiast pod całą wyspę nie będę podchodził. Natomiast podejdziemy sobie e, stosunkowo blisko. Może mi się uda jakieś ciekawe ptaszysko nagrać. E, problem jest w tym, że jest tu bardzo ślizgo. Słuchajcie, na tej, na tym lodzie. Ten lód jest gruby, zamarznięty, natomiast nogi się ślizgają. Ja mam takie zwykłe buciki, nie mam raków. I tutaj trzeba będzie mocno uważać, żeby po prostu nie poślizgnąć i sobie nogi nie złamać albo ręki. Tutaj wędkarze chodzili, rybacy wcześniej. E, tafla śniegu tutaj się zapada i jest takie złudzenie, jakby powłoka lodowa była słaba, natomiast to jest tylko śnieg.
Jest bardzo duży wiatr, jest dosyć zimno. Na termometrze w tym momencie jest minus czternaście. Natomiast rano było tutaj u nas na Mierzei minus dwadzieścia dwa, słuchajcie. Teraz temperatura trochę się podniosła. Wygląda to jak wieczna zmar-, zmarzlina, jakbyśmy byli gdzieś na Arktyce, gdzieś pod kołem podbiegunowym. Tutaj widzimy jakieś pęknięcie lodu, ale to jest tylko powłoka e, śnieżna, natomiast cały lód gruby znajduje się pod tą powłoką śnieżną. Bezpiecznie można się poruszać po lodzie w tych warunkach, natomiast trzeba mimo wszystko zachować szczególną uwagę. Od brzegu jesteśmy w linii prostej, można powiedzieć około pięćset sześćset metrów. Natomiast ja cały czas kieruję się w stronę wyspy i takie jest odczucie, jakbym się w ogóle do niej nie zbliżał. Tak jest ona daleko. No i w tym miejscu, proszę Państwa, można powiedzieć, że jesteśmy w połowie drogi. Idziemy dalej.
Teraz się idzie dużo łatwiej, dużo twardziej. Tutaj jest śnieg, się nie zapada. Do celu już zostało nam niedaleko. Myślę, że około trzystu do czterystu metrów i będziemy na miejscu. Tutaj widzimy takie duże pęknięcie lodu nastąpiło. A na wprost już mamy widoczną ob-, obwiednię wyspy Estyjskiej i widoczne te słupy, przy których cumują barki. Tutaj torosy również się porobiły, jak Państwo widzą. Proszę zobaczyć widok przy samej obwiedni wyspy. Znajdujemy się przy samej wyspie. W oddali stoi koparka zamarznięta. Bardzo ładny widok. Myślę, że wysokość tych kamieni od tafli wody to jest co najmniej sześć siedem metrów. Nie myślałem, że jest aż tak wysoko. Natomiast jak się podejdzie blisko, to widać tą wysokość. Z chęcią bym się wspiął tutaj po kamieniach. Przede mną ekipa była tutaj wcześniej chwilę i oni właśnie chodzili sobie po samej wyspie. Natomiast ja nie będę wchodził, więc sobie to daruję. Natomiast za chwilę się zbi-, zbiję tutaj dronem i porobię sobie kilka, kilka ujęć z drona. Tak więc ja już powoli z Państwem będę się żegnał. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na materiał z drona. Trzymajcie się, cześć.